Witam w trzeciej części filmu na temat, co znaczą liczby jedenaście jedenaście, dwudziesta druga dwadzieścia dwa, dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy i tak dalej. W poprzedniej części mówiłem o liczbach, mówiłem o tak zwanych powtarzających się liczbach, które widzicie na zegarku, godzinach, jedenaście jedenaście i tak dalej, czyli były wytłumaczone jedyneczki, teraz dwójeczka. Czyli zaczynamy od dwudziesta druga dwadzieścia dwa, bo dwunasta dwanaście i dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden były wytłumaczone w poprzednim filmie. dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Cykl spraw w Twoim życiu trwa, ale, ale nie ma tutaj jedyneczki, czyli nie ma sukcesu. Czyli wszechświat pokazuje Ci, że to, o czym myślisz, to, na czym skupiasz uwagę, to, co nazywasz ważnymi sprawami w swoim życiu, trwa i, i trzeba teraz stworzyć energię do tego, żeby to zakończyło się sukcesem. dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy to droga zakończenia pewnych spraw, czyli mamy otwarte sprawy, tym są dwójeczki i mamy część już zamkniętych spraw, czyli trójeczek. W tym momencie, kiedy widzę taką liczbę, od razu pytam się swojego umysłu, które sprawy jeszcze trwają, które się skończyły. Chodzi o to, żeby nie być rozczarowanym w swoim życiu. Czyli jeżeli pokazują mi, że na przykład moje pragnienia, moje marzenia dobiegły końca, bo była trójeczka, jedno lub dwa, no to w tym momencie mówię OK. I natychmiast mówię proszę o... I tutaj pokazuję, co bym chciał jeszcze otrzymać. Czyli nie było energii, żeby to zmaterializować, albo wszechświat ma dla mnie coś piękniejszego, fajniejszego i zamknął mi drogę do takich marzeń. Dwójeczka, mówię, jakie wydarzenia, sytuacje w moim życiu jeszcze trwają i co mogę zrobić, aby zakończyło się sukcesem, żeby rezultaty były cudowne, piękne i abym się cieszył z tych rezultatów. Czyli w tym momencie podłączam się do wszechświata i zaczynam z nim normalnie rozmawiać, bo po to mamy podświadomość, duszę i rozum, aby używać go w połączeniu z wszechświatem, z istotami, z opiekunami. W ten sposób, kiedy zadaję pytanie, czekam na odpowiedź. Bardzo często odpowiedź może przyjść w postaci godziny czternasta czternaście, więc w tym momencie mam usiąść i poczekać na odpowiedź, spojrzeć na swoje życie inaczej. Godziny z dwójkami, czyli dwudziesta druga dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, to nic innego jak odpowiedź tego typu. dwudziesta druga dwadzieścia trzy to sprawy trwają, jedna jest zakończona, trzy są w toku. dwudziesta druga dwadzieścia cztery, usiądź i spójrz, czy możesz inaczej postąpić w jakiejś sytuacji, w jakiejś relacji z danym człowiekiem, w jakichś swoich oczekiwaniach. I tak samo, jeżeli się zmieniają tutaj powiedzmy dwudziesta druga czterdzieści cztery, to znaczy, że masz dwie sprawy, które trzeba jeszcze raz przejrzeć, które trzeba przedyskutować. Jeżeli mówimy tutaj kolejną liczbę dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć, to mamy czy dwudziesta druga zero pięć, czy piętnaście. Wszystkie te liczby, które określałem w pierwszym części filmu, pasują do tych liczb, możecie sobie poukładać. Jedynka to zawsze jest jam jest, czyli jestem w idealnym, właściwym miejscu. Więc sprawy, które się układają, zakończą się sukcesem. Piątka, wciel swoją decyzję, która została Ci podarowana, w życie. dwudziesta druga szesnaście. Dokonaj transformacji w jednej ze spraw lub w tych sprawach, które są przed Tobą.
dwudziesta druga siedemnaście. Sprawy w toku, które są, skończą się spełnieniem Twojego marzenia. dwudziesta druga osiemnaście. Wszystkie sprawy, które teraz masz, są połączone z karmą globalną, więc będą adekwatne do decyzji polityków, do decyzji ekonomistów, do sytuacji wojennej, pogodowej i tak dalej. Godzina, która zwraca nam uwagę, że musimy bardziej przyglądać się temu, co dzieje się na świecie. dwudziesta druga dziewiętnaście to zakończenie procesu karmicznego w tych dwóch sprawach, czyli to są bardzo ważne sprawy, w których dokończasz jakąś wartość, którą odrabiasz teraz, na przykład wybaczenie komuś, czy odpuszczenie, czy odprężenie, czy dbanie o swoje zdrowie, czy panowanie nad emocjami, czy uwolnienie się od zazdrości, zawiści. Więc tutaj mamy godzinę połączoną z trwaniem i karmy. dwudziesta druga dwadzieścia standardowo sprawy trwają i będzie początek nowej sprawy. Więc tak możemy wytłumaczyć te wszystkie dwójki i te wszystkie jedynki, dziewiątki połączone w tych godzinach, jeżeli chodzi o dwójeczkę.